Wyobraź sobie, że odwiedzasz kogoś po raz pierwszy. Przypuszczam, że chcesz zrobić dobre wrażenie, ale fakt, że właściciel wita cię zwrotem, żeby czuć się jak u siebie w domu, nie powinien być brany dosłownie. To tylko grzeczne zdanie. Oczywiste jest, masz wiele ciekawych tematów do rozmowy, ale musisz wiedzieć, jakie z nich można poruszyć. Na przykład byłoby dziwne prosić kogoś w pierwszej rozmowie o nocleg lub spróbować dowiedzieć się, ile coś kosztuje. Dlaczego? Obejrzyj ten film do końca. Badania pokazują, że pierwsze 7 sekund wystarczy, aby zrobić wrażenie i aby to wrażenie utrwaliło się, wystarczy kogoś zaprosić do domu. Prawda jest taka, że tworząc pierwsze wrażenie, inni widzą tylko bardzo małą część twojego życia. Jednak dla nich ten wzór reprezentuje 100% tego, co wiedzą o tobie. Więc jeśli chcesz zostać ponownie zaproszony, nie zadawaj właścicielowi tych 10 nietaktownych lub nawet głupich pytań. Ile pieniędzy wydał na przyjęcie? To najbardziej nietaktowne pytanie, jakie możesz zadać. Jeśli zostałaś zaproszona do odwiedzenia, właściciel może sobie pozwolić na te koszty i w ogóle, czy naprawdę ma to znaczenie? Ile kosztuje? To pytanie pochodzi z tej samej kategorii. Nie pytaj właściciela domu, ile kosztuje ten lub inny przedmiot. Możesz postawić go w niezręcznej sytuacji. Czy mogę przyjść z przyjacielem, dzieckiem, psem, kotem? Jeśli odwiedzasz po raz pierwszy, nie pytaj, czy możesz zabrać ze sobą kogoś innego. Oczywiste jest, że gościnni właściciele nie odmówią, ale narusza to zasady etyki. Czy mogę zostać na noc? Jeśli właściciele zauważą, że jest już ciemno i późno, ale nie oferują ci noclegu, nie pytaj o to. Jeśli zdajesz sobie sprawę, że możesz pozostać bez własnego transportu, weź taksówkę. Gościnni gospodarze nie powinni myśleć o tym, jak wrócisz do domu. Co będzie do jedzenia na przyjęciu? Podobne pytanie można zadać tylko w restauracji. Co prawda pani domu nie powinna dostosowywać menu do własnych upodobań, ale prosić o własne menu jest nietaktem. Czy mogę zobaczyć datę ważności produktów? To jest najgorsze pytanie, jakie może zadać gość. Czy naprawdę uważasz, że chcą karmić cię zepsutym jedzeniem? Więc lepiej nie chodź w gości. Czy możesz zaprosić i... Lista gości nie jest twoją troską. Jeśli chcesz kogoś zaprosić, zorganizuj własną imprezę. Dlaczego tego potrzebujesz? Kiedy przychodzisz do kogoś, patrzysz i analizujesz wszystko wokół, a potem zaczynasz pytać, dlaczego właściciel potrzebuje tego czy tamtego. Atakujesz intymną przestrzeń gospodarza i zmuszasz go do usprawiedliwiania się przed tobą, do obrony swoich upodobań.
Kiedy mnie zaprosisz ponownie? Nie powinnaś mieć żadnych wskazówek ani sugestii na ten temat. Sami gospodarze decydują, czy zadzwonić ponownie, czy nie. Czy mogę się sama obsłużyć? To bardzo częste i głupie pytanie. Nie, oczywiście, że nie. To gospodarz jest w swoim domu, a ty jesteś tylko zaproszona. Wszystko, co możesz zrobić, to zaoferować swoją pomoc, ale niezbyt natarczywie. To tyle na dziś na lekcji Savoir Vivre, ale musisz o tym wiedzieć. Napisz w komentarzach, jeśli zgadzasz się z wymienionymi zasadami.